Z tej strony Wiki Manka i no mam takiego skina i wczoraj pomogłam mojej przyjaciółce założyć konto na Robloxie i no dzisiaj kupię jej Robuxy. No bo fajnie by było, gdyby miała. I no. A za niedługo jest Boże Narodzenie. Więc to będzie jej taki prezent bożonarodzeniowy. Yy, kupuję to przez... No, doładowuję sobie do sklepu Play, a potem do Robloxa. I już mam nawet jej hasło, więc normalnie zalogujemy się tam i te, ten. <laughs> Ale się mieszam. I jej dam Robuxy po prostu. Więc możemy się zalogować, ale i tak, ale i tak nie zrobię tego teraz, tylko później, bo na razie nie mam jak wyjść i kupić doładowania do sklepu Play. Została mi tylko złotówka i trzy złote. Dobra, muszę doładować, bo no za złotówkę nic nie kupię. Mm. Teraz jeszcze wpisać kod. Jestem na jej koncie i doładowałam sobie te trzydzieści złotych i to było to. No co? No. Zgadzam się. Kup jednym kliknięciem. E, trzydzieści... Nie, dwadzieścia... Czekaj. Zbyt ten czytam. dwadzieścia cztery złote zapłacę za kupienie Robuxów mojej bestii. Kupuję! Czekamy, zapłacono. Jest? I teraz wyjdę i wyjdę i sprawdzę, czy są. Tak. Przeszło. I to są Robuxy mojej bestii. Nie, zostało mi coś w ogóle? To jest za cztery złote. A to jest za... To jest droższe. No bo to jest tamto, co kupowałam. To jeszcze tutaj parę, parę, parę razy mogę poklikać, aż mi się skończy hajs. No dobra, już się skończyło. Dwa złote mi zostały. I gotowe! Moja bestia ma Robuxy.
I ma tyle i jak ten, nie pamiętam. E, jak e, stworzę sobie skina, to pokażę wam, jak wygląda, jak sobie zrobiła, tylko muszę jej powiedzieć, żeby nie wydawała na głupoty, bo wtedy zużyję od razu. I tak oto prezentuje się nowy skin mojej przyjaciółki. Mi się podoba. I nie, ja nie robiłam tego skina sama, tylko yy, <clears throat> i ona go zrobiła. Ja nie kłamię. Proszę mi ufać.